Czym jest wasabi? Oczywiście wasabi jest ściśle związane z kuchnią japońską i można powiedzieć, że właśnie stamtąd pochodzi, ponieważ jest to po prostu japoński chrzan i charakteryzuje go bardzo ostry smak i zielony kolor. U nas możemy go spotkać jako pastę albo też w postaci proszku. Taki korzeń, kłącze, niestety właściwie jest niedostępne. Ale pamiętajmy o tym, że to, że nazywa się chrzanem, może być mylące, ponieważ wasabi należy do rodziny kapustnych i jest, można powiedzieć, czymś podobnym do brukselki. Do tego jest to roślina wodna, rosnąca często w strumieniach, w potokach. Żeby uprawa jej nie była zbyt prosta, to do tego lubi temperatury w przedziale ośmiu do dwudziestu stopni. Wyższe i niższe są źle tolerowane. Woda musi być oczywiście bardzo czysta. Do tego miejsce musi być zacienione. Dlatego to najsmaczniejsze wasabi powstaje, jest uprawiane właśnie w górach Japonii, a te wszystkie inne uprawy niestety nie oferują tak dobrego smaku. A uprawa wasabi to głównie Japonia, ale poza Japonią możemy ją też spotkać w Korei, Nowej Zelandii i Tajwanie. Ale tak jak wspomniałem, to już nie jest to. Utarte, świeże kłącze stosujemy jak chrzan. Samo kłącze może mieć od trzydziestu do czterdziestu pięciu centymetrów i do dwunastu centymetrów średnicy. Tu musimy wspomnieć, że uwaga na podróbki. Czy po prostu, czy nie dodano do tego czegoś innego, ponieważ wasabi nawet w samej Japonii ani nie jest tanie, ani nie jest aż tak powszechne i łatwe, łatwo dostępne, jak może nam się wydawać. Co ciekawe, to kłącze samo w sobie nie ma ostrego smaku. Dopiero to ścieranie, to rozrywanie tych komórek, struktur tej rośliny pozwala na wydzielenie się odpowiednich substancji i właśnie mamy wówczas ten bardzo ostry smak. Ale czy wasabi to jakieś właściwości pozytywne dla naszego ciała? Oczywiście tak. Witamina A, czyli dobrze wpływa na nasze oczy. Związki siarkowe mają właściwości bakteriobójcze. Witamina C to oczywiście wzmocnienie. Dobrze działa też przy problemach trawiennych, przy zatruciach pokarmowych. Ale to, co w zasa-, w wasabi jest najważniejsze, to oczywiście smak. I chociaż, tak jak wspomniałem, to głównie kuchnia japońska, to jednak warto wasabi stosować też do innych potraw, do tych nawet naszych rodzimych. Chociaż tutaj wasabi ma potężnego przeciwnika, czyli nasz chrzan.
Nasz chrzan, który jest po prostu genialny, może nie jest aż tak ostry jak wasabi, ale w niczym nie odbiega od wasabi, od tego japońskiego chrzanu. I można powiedzieć, że nawet może mieć lepsze właściwości dla naszego organizmu niż wasabi. Do tego dostępność oczywiście chrzanu jest genialna, jeśli porównamy ją do, do dostępności wasabi. Po prostu stosujmy wasabi. Jeśli mamy taki dostęp do takiego sprawdzonego wasabi, niepodrabianego, to oczywiście jest to świetna sprawa. O świetnym smaku, o świetnych właściwościach, ale pamiętajmy, że mamy ten rodzimy nasz chrzan, który w niczym nie odbiega wasabi i niestety często o nim zapominamy, stosując inne przyprawy, inne rzeczy, a ten nasz rodzimy chrzan jest czymś genialnym, no i powinien stanąć częściej na naszych stołach. No ale miało być o wasabi. Pamiętajmy, wasabi, Japonia, świetny smak, bardzo szerokie zastosowanie w kuchni japońskiej i potężne możliwości zastosowania w naszej kuchni. No nie tylko w naszej, ale ogólnie w kuchniach świata. I pamiętajmy, eksperymentujmy, dodawajmy to wasabi, pamiętajmy tylko o tym ostrym smaku i na pewno wiele potraw dzięki dodaniu tego wasabi zyska nową naturę, nowy smak i stanie się o wiele, wiele ciekawszą. A na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.